Od czego zaczniemy dzisiejszego vloga na Od wytarcia tego szkła, bo coś jest tutaj usrane. Wszystko, co musicie się nauczyć, to jest podstawowe kroki. To, co mówi Pani X-Grosz, podstawowe kroki. Jedziemy jak gigant, podstawowe kroki, ćwiczę cały czas. A tymczasem, cześć kochani, Maciej Kulchawik, Król Wrocławia z tej strony, a w dzisiejszym odcinku jedziemy na wesele do Szprotawy, tylko nie wiemy do kogo jedziemy, ponieważ będziemy tam niespodzianką. Szczerze mówiąc, ja jestem podjarany na maksa przed tym występem, mam dobre przeczucia. Mam też dobre przeczucia, że będzie fantastycznie. Jak będzie? Eee, no to zobaczycie wszyscy, a Was eee, Panie Młody, Panna Młoda, no nie patrzę się na Was, bo patrzę się na drogę jednak, ale Was gorąco pozdrawiam. Dziękuję, że mogłem pojawić się na Waszym weselu, bo będziecie oglądać to później, ale dziękuję teraz. Dziękuję, że mogę pojawić się u Was na weselu, wystąpić i sprawić radość. Mam nadzieję Wam i waszym gościom. A propos podstawowych ruchów, to wypadła mi moneta. Natalia, podasz? Dobrze to wygląda, kochani, co? Jedziemy na piękny zachód słońca do Szprotawy. Do Szprotawy to jedziemy na piękne wesele, ale piękny zachód słońca trafił się po drodze. Jezu, Natalia, jakie ty cinematograferne zdjęcia robisz. Nawaj na mnie. Kochani, zbliżam się do tego miejsca, Podgórna 34, to jest biesiadna chata? Jak to się nazywa? Biesiadne co? Zagroda Zagroda biesiadna w Sprotawie. Czekaj, czekaj, bo nie jestem na głównej, także ja zwolniam. Ale ładnie No Wow Wbijamy delikatnie w zagrodę Musimy się skontaktować z panem Bogdanem, bo to on nas tutaj ogarniał Natalia, kiedy Ty będziesz ciągać te walizki na dół? Nigdy Dobrze to wygląda, co? A jak my się będziemy żenić, to kupisz mi takiego? My się będziemy żenić. Tak się to mówi. Wychodzić za mąż? <grym> się będziemy ślubować. <grym w> hajtać. <untuchu> hajtać. No nic, a ja na razie tutaj swoją walizkę muszę ciągać. No nic. Jaki ptasiur. Czy to jest jakiś gnu? Nie, to, gnu to jest antylopata. Daj tą kamerę. Patrzcie na to. Gnu. No ale pięknie, co? Chyba jest królem. Czyli tam jest więcej. Ty, Gnu, wjeżdżamy, dobra? E, tutaj jest e, karteczka, witajcie, zaraz się dowiemy, czyje to jest wesele. Nie. Paulina i Albert. Dobra, Git. Czyli jedziemy do Pauliny i Albert, że jedziemy. Już jesteśmy, ale najpierw musimy znaleźć pana Bogdana. Dzięki! Dbamy o zdrowie e, swojego gości. Adoro. Ty, słuchajcie, taką jesteśmy tutaj niespodzianką, że nie ma nikogo. Sami tutaj się tego nie spodziewaliśmy, ale wszyscy są na zdjęciach, przy tym pięknym jeziorku, tam na dole wszyscy są, e, także my zaraz tutaj się kitramy do miejsca, gdzie mamy przygotować pokaz. Słuchajcie kochani, jesteśmy w pokoju pary młodej, no nie będziemy tutaj duszować e, prawda, e, w sukience, ale dosłownie przygotowujemy się tutaj szybciutko do tego pokazu. Poznaliśmy żonę pana Bogdana, panią Ewę. Tak mi się wydaje, że tak jest z było, lubiło, no Pani ma. wspaniała, elegancko, yy, Maja także przyprowadziła nas tutaj. Ja bym kawkę wypił, Natalia, dobra? Mogę? Przygotowujemy się do pokazu i robimy świat dla Was, kochani. Paulino, Albercie, lecimy. Jeszcze nie, jeszcze się muszę przebrać, ale zaraz. Dobra, rozbieram się, podjarany jestem fest. Bardzo mi się podoba, bardzo. Kochani, jeszcze delikatne ksiknięcie najbardziej męskim perfumem. Proszę. Wow. Wow. A jak pachnie? No tego Wam już nie opowiem, ale pachnie różami. Przed Państwem Maciej Kuchalik. <noise> Sztuczka też również wspaniała, ale Pan mi że sztuczka z pańskich pieniążków nie wyszła. Daję i, tę i stówkę, pokażę ci, czy żeńca. <grym grym> to nie jest tak, że żeńca, sobie to jest banknot na banknot. Maję banknot, mam coś do banknotu. głowy nie dam, ale wydaje mi się, że w jeden taki banknotu na świecie z moim podpisem, banknot się potwierdzał

Talia, pokażę jak wrażenia? Fajnie. Na szybko po jak wrażenia? Rewelacja. Na szybko po pokazie? Nie, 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 nie. nie, nie, nie. Ja? Cudownie było, tak bardzo rodzinnie wszyscy się świetnie bawili. Ja też. Wow, no tak, jakim ty, ten, jaką frachą tutaj zarzuciłaś? Pełnym zdaniem, bez cięć Ja tutaj. We waszym pokoju, kochani się, trochę muszę przebrać. Napakować nową magią kieszenie, bo wiadomo, tak to działa. Spakować tutaj swój pokaz i rura pomiędzy gości. Delikatny psik waszym ulubionym męskim perfumem i zaczynamy. Na Zgagę, promocją spożywczym, tramwajem na pragę, napojem odżywczym, paczką papierosów, pasztetem kaliskim, prezentem. No to moja! od losu byłaś dla mnie wszystkim, byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już czynniczym. No szkur, na to kiedy? To nie musza! Ah, no da. Te... No Bravo, bravo <coughs> la mana, bravo. kawą z rana, krynicą mądrości śniegiem po kolana, obiektem zazdrości, poezją, żelazkiem Danielem Olbrychskim, i sielskim obrazkiem, byłaś dla mnie wszystkim, byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz gdy po wszystkim wszystko jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Kojak, kurwa, to się idzie. Bo! Brawo. Było bardzo. To było dobre, nie? Super. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Super! No, to dla Was na pamiątkę tego wieczoru. Bardzo dobrze. Gdzie na zgrabie się obudziłaś dzisiaj? Yy, we Wrocławiu. Gdzie zrobiłaś występ? W szprotawie. Gdzie idziesz spać? W Zielonej Górze. Ty to jesteś światowa. <grym> Opowiadaj. Było cudownie. Chciałam w ogóle powiedzieć, że ostatnio mamy szczęście do cudownych ludzi, cudownych klientów. Mów dalej. Cudownych par, młodych gości. No i mamy cudowne szczęście do moich cudownych pokazów, co? <grym> Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Panu Bogdanowi i Panie... Pani... Nie, nie, od początku musisz to powiedzieć, bo brzmisz nieszczerze. Brzmisz tak jak a, a że kupcie ode mnie o, kurwa o, o, o. Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Nie, nie mówię. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Super było występować u Państwa. Dzie dziękujemy bardzo za, za zaproszenie. Bardzo było miło występować u, u Państwa. Ale to ja występowałem Natalia. No to ty gadaj! Co mi każesz że gadaj? Co ja tam robię? Mów, mów! Dziękujemy bardzo za zaproszenie. No to ty brzmisz super. No super, że szczerze, szczerze, szczerze No, szczerze to ja też miałem smarkę. Dziękujemy bardzo, że pan Bogdan znalazł nas w internecie i mam nadzieję, że gościom się podobało. A sądząc po reakcjach, chyba się podobało, nie? Było super. Super ekstra, cudownie było. Panie Bogdanie, dziękujemy za znalezienie nas. Paulino, Albercie, wszystkiego dobrego. Od nas dla Was życzę ja i moja ja. żona. Buziaki. Cały mnie. No i fajnie.